Witam w nowym filmie. Mamy początek lutego, więc wypadałoby zacząć już nagrywać. Ostatnio też tak mówiłem, ale nie wyszło. Także słuchajcie, korzystając z okazji, że mam do zrobienia małą robotę w polu, no to coś sobie nagramy i myślę, że już utrzymamy taką ciągłość, przynajmniej jeden film w tygodniu, w tym lutym. Czekajcie, tylko otworzę bramę, bo będziemy wyjeżdżać 900. Ale na początek kilka spraw bieżących, co przyjechało na wiosnę, co będziemy używać na wiosnę i przyjechały też pierwsze nasiona kukurydzy, także co do nawozu, no to przyjechało trochę NPK na rzepak i na kukurydzę. Mocznik głównie na kukurydzę. Mocznik udało się jeszcze kupić po 1900 zł netto. Ostatnio już coś słyszałem, że podrożał, jest ponad 2000 kosztuje. No i tutaj jeszcze mamy kilka ton saletrzaku i saletry. I tu będzie głównie to zastosowane pod korzeń do naszej mieszanki kukurydzy. Będzie ona nieco inna niż co roku, ale to zobaczycie. Tu mamy saletrę, tak wygląda. A tutaj saletrzak podobne. Saletrzak jest troszkę ciemniejszy. Tak to się prezentuje. No i to już nie będę Wam tutaj mówił, jakie będą proporcje w tegorocznej mieszance, no bo to się pewnie <laughs> jeszcze kilka razy zmieni. Też coś tato mówił, że do mieszanki może dosypiemy trochę jary korna. Tak jak wiecie, to jest dobry nawóz pod kukurydzę. W tamtym roku chyba go stosowaliśmy do naszej mieszanki. Albo spróbujemy jeszcze coś z tym pomieszać, czyli z NPK-iem, zobaczymy. A no i jeszcze przyszedł już jakiś czas temu. W tamtym roku stosowaliśmy mikronawóz z Jary. <clears throat> Nie pamiętam, jak on się nazywał. A w tym roku mamy już kupiony nawóz mikrogranulat z Timaka. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Czy będzie... Czy to coś da po prostu, tak? No i tu jest tona, to nam w zupełności wystarczy. Też planuję zrobić taki eksperyment, że pół działki po prostu sieję z tym, pół bez tego. W tamtym roku mogłem też tak zrobić, ale troszkę zawaliłem, bo miałem załóżmy działkę tam 10 hektarów i zamiast tam powiedzmy od boku jakiegoś w ogóle nie siać mikronawozu, to ja sobie jeden przejazd tylko siałem bez mikronawozu. Później to się zgubiło, tato kosił, no i kosiło się szybko, szybko, wiadomo, i tak tego się nie pilnowało, gdzie było bez tego, gdzie z tym. A teraz sobie posieję pół działki bez tego mikronawozu, a pół działki z tym.
A tutaj mamy pierwsze nasiona, tak sobie tutaj jeszcze leżą. Jak widzicie, zaskoczenie. Kiedyś mówiłem, że nie siejemy w ogóle Pioniera. No ale gdzieś tato wyczytał, że fajnie wyszło kilka odmian. Ogólnie to nie przyjechało wszystko, co miało przyjechać, bo miały być 4 paczki tej odmiany, czyli P0710 i miały być 4 paczki tego, jest jedna, może dowiozą. I to jest eksperyment, <laughs> tato mówi, bo tu jest V320. Także no, także grubo. Jak uda się szybko posiać w tym roku, no to posiejemy te 4 paczki. Jak będą późne siewy, no to słuchajcie, na pewno nie będziemy siać tego wszystkiego. Chociaż to tylko 4 paczki, tak? Ale nie wiadomo, kiedy to uda się wykosić, tak? No i co? Tutaj mamy jeszcze dwie pozostałe odmiany, to jest P9241 i tu jest chyba 4, 5 albo 6 paczek. I jeszcze jest jedna odmiana. Chyba to. P9367. No i co, słuchajcie? Jakby ktoś miał, jak ktoś miał jakąś z tych odmian, no to fajnie by było, jakby napisał co i jak, jak to planuje. Chociaż wiadomo, każdy rok jest inny. Tak jak w tym roku, no już mamy początek lutego, a ilość opadów jaka była, no to jest znikoma po prostu. Sami widzicie, dzisiaj jadę w pole sobie porobić głęboszem, bo tam obczyściliśmy jedną działkę z krzaków, trochę korzeni powyrywamy. Może głęboszem uda się to zrobić, takie cienkie dosyć, więc powinno pójść. No i jak widać wierzchem już można by było nawet wjeżdżać z bronami, ale jeszcze nie przyjechały brony. Także słuchajcie, Johnny już jest uzbrojony w bliźniaki, fajnie to wygląda. Jeszcze nie jeździliśmy nim po polu, ale tak jak mówiłem, pierwsze co nim zrobimy, to będziemy siać nim wapno na bliźniakach. Zobaczymy, jak to będzie ugniatać nam pola. Także słuchajcie, chyba powiedziałem o wszystkim, co miałem powiedzieć na wstępie. Bierzemy 900, trzeba odczepić pług i słuchajcie, no co, bierzemy głębosza i jedziemy tam troszkę korzeni powyrywać. Też zajeździłem teleskopówką poprzeczkę, bo woziłem te krzaki. Będzie trzeba na poprzeczce też przejechać się głęboszem. Wczoraj jeszcze na pastwisku kilka korzeni pozbywaliśmy się korzeni 800. Stąd lina jeszcze została.
Mógłbym w sumie 800 jechać z głęboszem, ale słuchajcie, no jest tam trochę tych poprzeczek do porobienia. Tu mam zaczepiony obciążnik, a 800 bez obciążnika i głębosz to tak mi się wydaje, że średnie połączenie. Także bierzemy tego gada i słuchajcie, jedziemy. Bez zbędnego gadania, bo będzie nudno, słuchajcie. Odpalamy. Też chcę tutaj właśnie dokończyć na wiosnę godziny, żeby było ponad 1000. Brakuje nam niecałe 4, aby właśnie wypalić mu to wszystko i wymienić olej w silniku. Dobra, ja sobie pług odczepię chyba tutaj i widzimy się z głęboszem, słuchajcie. Jesteśmy już na działce. Tak jak widać, zostawiłem sobie ją nieoboraną dookoła, właśnie po to, żeby wyczyścić trochę krzaków. Tutaj już nam szło na pole od tego boku. Niestety wszystkiego nie możemy wyciąć, bo to nie jest też już, te krzaki nie są w naszym, tylko tyle co gałęzie szły. No i co? Tutaj była taka kępa, gdzie to suche zostało i tam troszkę się przesunęliśmy, bo tam ogólnie działka została wytyczona prawie cała, jeszcze nie do końca, ale już mniej więcej wiemy co i jak. Także słuchajcie, nawet znalazłem w tamtych krzakach kamień i tam gdzie te krzaki co pokazuję, to wyczyściliśmy około 5 metrów jeszcze w tamtą stronę powiększyła się działka. No, tutaj geodeta wstępnie wytyczył, że będzie trzeba troszkę odebrać. No ale oczywiście to zostawimy, no bo nie chcemy niszczyć komuś rzepaku. Tutaj się zakopie jakiś kamień, żeby po prostu wiedzieli na przyszły rok, żeby nie siać, żeby zostawić, bo tu będzie kukurydza, także ja będę to orał dopiero na jesień w tym roku. No i jak ktoś wykosi rzepak, może posiać za jakiś czas pszenicę, to ta kukurydza jeszcze tutaj, no ja nie zdążę tego odebrać, tak? Także mają czas na ten rok, żeby sobie pozbierać, bo ogólnie to idzie, tam nie będziecie widzieć kamienia, słupka, ale tu jest jeszcze tak z 2 metry, ale to idzie w lewo tak jakieś 5, może nie 5, ale 4 metry w lewo idzie. Tutaj nasza działka, będzie trzeba to odebrać. Także słuchajcie, nie bez zbędnego gadania, głębosz jak znacie, Opal Agri, Hektor 1.
4 łapy. Tak, tak. 3 metry szerokości. Wał podwójny, także tutaj sobie chyba ogólnie sobie dodamy działkę na nowo. Ja się przybliżę tutaj tej strony, tutaj jeszcze tato jeszcze wywiózł trochę obornika, co tam było. No i widzicie, zajeździłem tutaj, bo woziłem te krzaki, także zgłęboszujemy sobie poprzeczkę i przejedziemy sobie działkę dookoła, aby ją dodać na nowo. I tamto też sobie zrobimy ładnie już do słupków. Do słupków granicznych sobie ją dodam, żeby po prostu było już tak, jak ma być. Ogólnie tu powinno być 9 hektarów w kawałku. Tam jest taka dolina, hektar jest doliny, więc no tam już woda lubi stać, także tam nie będziemy wjeżdżać. Ja się tylko ustawię mniej więcej na równo, tak żeby też się nie pchać za bardzo w tamtą stronę. A i miałem jeszcze pokazać wam, jak ładnie wyschła orka, ale zapomniałem. Może jeszcze wysiądę, to wam pokażę. Także opuszczamy maszynę. Trochę mam szybę brudną. I dobra. Jak dodać działkę miałem wam kiedyś pokazać od początku do końca. Ale nic, powiedzmy, że mamy ekran główny. Klikamy w mapę. Tutaj takie pole z literką AB. No i żeby dodać działkę, no to trzeba kliknąć tu, wpisać nazwę działki i jak nie mamy żadnych granic, no to dajemy tutaj, tutaj już istnieje granica, czyli ja chcę ją sobie od nowa dodać, zapis. Będziemy jechać od prawego boku, OK. No i mamy tutaj ikonkę, żeby zacząć nagrywanie. Sobie przybliżymy, nagrywaj. Tam to się nam skasowało. Maszyna opuszczona, napęd, wszystko jest na jedynce. Także jedziemy, zobaczymy, jak to pociągnie nam 900. Trzeba ustawić też poziomowanie mniej więcej. Tutaj nie musiałbym tego robić, ale... O, i już widzimy linię, że nam działkę dodaje. Tak to wygląda. Będzie jedno zakole na polu mniej. Tutaj już właśnie znalazłem. Ten kamień jest tak, jak ma być. Jest granica w tamtą stronę tych dwóch działek. I tutaj dotąd jest nasza. Także na ten rok wystarczy tego czyszczenia. Zobaczcie, jak to wygląda teraz. Ja się tutaj kilka razy głęboszem przejadę i pokażę wam, jak to będzie wyglądało później. Nie chcę też zanudzać za długo, żeby to było.
Także działam i widzimy się za chwilę. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda orka na początku lutego. Tak. Jak widać, jest troszkę słomy na wierzchu, no bo jak wiecie, orze bez przedpuszków. Patrzcie, jak jest sucho. Zobaczcie, jak jest sucho już górą. Jeszcze tydzień takiej pogody jak była i można wjeżdżać z nawozem, z mocznikiem pod kukurydzę i uprawiać. <laughs> Nie no, uprawiać jeszcze nie, żartuję. Ani z mocznikiem jeszcze też nie wjeżdżać, bo jeszcze jest za szybko, tak? Ale jak tak dalej pójdzie, no to będziemy mieć kiepskie wschody kukurydzy, bo ziemia nam wyschnie do czasu siewu. Muszę sobie spłycić trochę wał z tyłu, żeby głębosz nie szedł tak głęboko, bo zobaczcie, co się dzieje. O dwa klipsy dodamy. Wywala mi ziemię na wał i wszystko sunie, no bo tutaj akurat jeździłem tędy z tymi krzakami, woziłem te krzaki. Ziemia jest ubita. O taka. Nie kruszy się, dlatego to wszystko idzie nam tutaj na wał. Ja sobie to później porównam. Dwa klipsy jeszcze tutaj dorzucę. Ewentualnie co mogę zrobić? To jeszcze mogę wysunąć górny łącznik, żeby ta ziemia jednak szła bardziej płasko. Tak. No nie robię jakoś mocno głęboko chyba. Tak jak pługiem myślę. Te 20 centów na pewno w sumie jest. Także działam, nie zanudzam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać za chwilę. I ostatni przejazd. Myślę, że wyszło całkiem fajnie. Kilka przejazdów tutaj zrobiłem. Nawet udało się mniej więcej to porównać. Później za chwilę tutaj przyjadę może z pługiem. Dorzucę z tej strony, bo tu jest wyżej, tutaj dorzucę z tej tutaj. I myślę, że będzie już ładnie. Tak to wygląda. Jedziemy dalej. Tutaj jeszcze mam taką drogę do porobienia. O, trochę to podnieść, to co ubiłem. Okej, no i zostanie mi ten kąt. I można powiedzieć, że trzeba jechać po pług.
Wow, co on tak się czepił nagle. Może być jeszcze mocniej zajeżdżone, bo tutaj w tą stronę wyciągaliśmy te krzaki. Także próbujemy. Tam w miarę łatwo to poszło. Nie było dużo korzeni, udało się to wyciągnąć fajnie nawet. Zobaczymy tutaj. Pomału. O. Zęby są na zabezpieczeniach, więc jakby co, to powinno zabezpieczenie zadziałać i nic się nie stanie, tak? Zresztą tutaj nic grubego nie było, to takie same kolczaste krzaki były. No i udało się, całkiem fajnie to wyszło. Nic się nie popsuło. <laughs> Nawet myślałem, że będzie więcej tutaj korzeni, ale udało się wydrzeć to fajnie. Resztę już pług obróci, ale jest fajnie miękko. Tutaj bronami się porówna ewentualne dołki, co tu powstały. Wyszło nawet fajnie. Wiadomo, tu gdzie zajeżdżone, to ta ziemia inaczej wygląda, ale to jeszcze się nam rozleży. Do siewu mamy sporo czasu. Powinno przyjść jeszcze jakaś niewielki przymrozek i po orce nam to ładnie uprawi, a później brony na wiosnę i jazda. Jeszcze tutaj przejadę, bo tutaj też troszkę się droga zrobiła, żeby to jakoś już wyglądało. Jestem już w domu. Głębosz odczepiony.
Także pługa jeszcze nie podczepiałem, idę na obiad. Nigdzie mi się nie śpieszy. Nie wiem, dzisiaj już chyba nie pojadę z pługiem, bo mam pastwisko do zakończenia i tą działkę, gdzie byliśmy z głęboszem. Także pewnie już za dnia nie zdążę tego wszystkiego porobić. Pojadę sobie w poniedziałek na spokojnie. Jeszcze zapowiadają fajną pogodę, także zdążymy. Zdążymy przed zimą ponowną. No to w sumie ta pogoda nie jest zbyt fajna. Jak ostatnie dni było dosyć ciepło, około 10 stopni. Także teraz znowu przyjdzie zimno. No nie jest to dobre. W styczniu o tej porze, na początku lutego powinna trzymać zima, powinien leżeć śnieg. No ale co, nic nie poradzimy, tak? Jeszcze wracając do pytania, jeden ktoś tam ostatnio się pytał właśnie w komentarzach, jakie odmiany będziemy siać. No to właśnie tego pioniera, to jest u nas jednak trochę nowość. No bo kiedyś też sialiśmy w sumie pioniera, ale no nie spodobało nam się to i z tego zrezygnowaliśmy. Kilka lat później tego nie sialiśmy. Właśnie o tym pionierze moglibyście powiedzieć, co myślicie. No a pozostałe odmiany to będą też w sumie kilka nowych, bo będą odmiany z firmy Lidea i LG chyba też będzie. No a co dalej, no to wiecie, nasze standardowe DKC 3972 i pewnie jeszcze coś, co nam zostało z tamtego roku. Mogę wam w sumie pokazać jedno wapno, co już przyszło. O, tutaj mamy chyba 8 ton wapna. Coś takiego. Żywa kreda H+. Tlenek wapnia. Minimum 44%. I to chyba posiejemy na pastwisku, bo to jest ponoć mocniejsze od tego, co przyjdzie. Pokażę wam, jak to wygląda jeszcze. Gdzieś tu było otwarte to wapno. Chyba ten worek. O. Tak ono wygląda. Zobaczymy. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt, czy w ogóle będzie.
Także słuchajcie, kto wytrwał do końca, no to jest jeszcze jedna odpowiedź na wiele komentarzy na TikToku i kilka pod ostatnim filmem. W tym filmie, kto wytrwał tutaj, zapytam się, czy faktycznie chcecie prezentację. Jak wiecie, tutaj na tym kanale to jest jednak kanał taki bardziej o pracy w polu niż albo taki przy maszynach, jakiś tam wiadomo, serwis, jakieś tam wymiany olejów, takie eksploatacje w ciągnikach, co się robi, wszystko po kolei, nie? Zresztą sami widzicie. Ale jak chcecie, no to pobawimy się w Kickstera. <laughs> No i spróbuję wam zrobić prezentację jakąś, jak mi się uda, tego oto pojazdu, który niedawno zakupiłem. O, naklejki zamawiałem wcześniej, a nie wiedziałem, że zapomniałem, że będą przyciemniane szyby i średnio to widać. Także jak chcecie, no to mogę wam co nieco powiedzieć o tym samochodzie, no bo jednak jakby nie patrzeć, codziennie się tego na drodze nie widzi. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie wiem jak tam uważacie. No i dajcie znać, czy chcecie w ogóle taki film z autem. No i słuchajcie, myślę, że w tym filmie byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!